Idziemy do Krakowa. No i chyba trochę jakby czuję, że potrzebuję rekonwalescencji. I po tej chorobie, i po tym egzaminie, i po tym pobycie w Rabce, i po tym wszystkim mam kompletny rozpad psychiczny. Więc teraz może się to będzie już ku lepszemu toczyć. A ja teraz mówię, że muszę nagrać odcinek, bo dzisiaj cały dzień myślałem o tym, że już nie chcę nagrywać. Więc...
Ale że tak dzisiaj tylko.
Dzisiaj koniec. Już nigdy więcej odcinka. No nie, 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 no ja to wiem.
Każdemu szanuję, ale będziemy się kolegować.
Ja wiem, że mogę przerwać. <laughs> Może nawet chętniej. Dobra, idziemy. Cóż, czasami tak jest, że trzeba się pozbierać po porażce. I też bez sensu byłoby porzucić te odcinki. No przecież dlaczego co robię? Tylko dla siebie. Idę się chyba podciągać, no bo co zrobić? Cóż, nie będę w bawełnę owijał, no. Najlepiej ze mną nie jest. Cały dzień dzisiaj się ważyłem, żeby zrezygnować już z tego mojego challenge'u, gdyż zdaje się, tylko pogarsza on moją sytuację. Tak łatwo się nie poddam. Zazdroszczę ludziom, którzy czują się pewniej w swojej skórze. Ja do nich nie należę. Ale żeby nie było już tak negatywnie, to po prostu życzę wam miłego wieczoru i widzimy się jutro. Na razie.